Mam czternaście lat i chcę zacząć chodzić na siłownię i nie wiem, jak zacząć. Super, że chcesz zacząć, ale jeszcze ważniejsze jest, jak zaczniesz. Większość osób, nawet dorosłych, od razu rzuca się na ciężary i plany, zamiast najpierw nauczyć ciało, jak się w ogóle ruszać. I to właśnie przez to wielu później kończy z bólem kolan, pleców albo zniechęceniem. Masz czternaście lat, czyli idealny moment, żeby zbudować dobrą bazę, nie tylko mięśnie. Zamiast od razu robić nogi, klata, plecy, naucz się, jak prawidłowo oddychać, jak ustawić miednicę i kręgosłup w ruchu, jak chodzić i biegać tak, żeby nie niszczyć kolan i stóp oraz jak stabilizować ciało w ruchu, nie tylko na maszynie. To wszystko da się zrobić na siłowni, tylko trzeba wiedzieć, co i jak trenować. Nie szukaj planu z neta, szukaj kogoś, kto nauczy cię ruchu, a nie serii i powtórzeń. Od tego zależy, czy będziesz trenować przez lata, czy leczyć kontuzję.